Witajcie na unboxingu najbardziej niepotrzebnej konsoli świata. Siemka. Zobaczymy, co PlayStation nam tutaj zaproponowało w swojej wersji Pro. Nie wiem, czy będziecie to słyszeć, ale jak wciskam tutaj pudełko, to brzmi jak najtańsze chińskie badziewie. Jakiś Anbernic, konsolka przenośna, czy inne jakieś badziewia elektronika z Temu. No posłuchajcie. Więc już się dobrze zaczyna. Jak za konsolę premium za 3,5 tysiąca złotych. Gdzie umówmy się, jest to najdroższa konsola, jaka wyszła w historii. W edycjach takich zwykłych, nie jakichś takich specjalnych, limitowanych. No i zobaczmy, co tutaj jest. Jak w podstawowej wersji konsoli mamy tutaj taką obwódkę producenta kolorową z informacjami o właśnie tutaj konsoli. Z przodu i z tyłu wszelakie te informacje. Co ciekawe, zniknął nam tutaj napis, że konsola obsługuje 8K, tak jak było na wersji bazowej. Więc mamy tylko informację o właśnie tym upscalingu lepszym, ray tracingu, jakiejś tam lepszej optymalizacji i tym podobne badziewia. No więc wyjmujemy naszą konsolkę. To idzie to bardzo sprawnie. To sobie odkładamy na bok. No i mamy tutaj piękny znak Sony. Otwieramy, ale z tego co widzę, to wszystko to jest podobnie jak w bazowej wersji, czyli po prostu otwieramy. Mamy tutaj kabelek zasilający, nic specjalnego. Mamy ekskluzywne dwie nóżki, bo oczywiście podstawka do konsoli, aby ją horyzontalnie postawić, jest płatna parę stów, więc mamy takie piękne badziewie, które było dołączane do wersji Slim konsoli. Fajnie, że nie trzeba tutaj płacić za to. Dziękujemy Sony. Następnie otwierając dalej kolejną przegródkę mamy kabel USB-C, USB-C do ładowania pada oraz kabel HDMI. No wszystko to jest identyczne jak w wersji tutaj Slim konsoli. Nic się nie zmieniło. Tak samo padzik. Mamy padziocha DualShocka 5. Wersja standardowa, bez tutaj jakichś specjalnych zmian. Dobra, przechodzimy do clou, czyli do naszej konsoli. No nie wygląda to jak pakowanie urządzenia premium za 3,5 tysiąca złotych, bo jak sami tutaj sobie zobaczycie, postaram wam się pokazać. Mamy piękną wytłoczkę na jajka oraz luźno porozrzucaną instrukcję, wszelaką papierologię. Pięknie, tutaj PlayStation 5 Pro. Piękna instrukcja we wszystkich językach europejskich, oczywiście nieprzydatna, nikt tego nie czyta, jak wiadomo, nikt nie czyta instrukcji.
Kolejna część. Przewodnik bezpieczeństwa, abyście się nie zabili z konsolą. Nie podpalili się z nią. Oraz karta, książeczka gwarancyjna, która też jest zupełnie potrzebna w dzisiejszych czasach. No i rozpakowujemy naszą konsolkę. Już wiemy, co tak ładnie nam piszczało tutaj. Czyli piękny styropianik, papierek, wytłoczka. Elegancko, właśnie miałem parę wolnych takich jajek, które zostało. To będę mógł sobie tutaj do lodówki wsadzić. Piękny. 3,5 tysiąca, przypominam, złotych. O, i drugi. No, identycznie jak tutaj w PlayStation Slim, albo jeszcze nawet w Facie. No i tu mamy piękną, zapakowaną folijkę, konsolkę. Rozkładamy ją. No i mamy. Mamy te nasze potężne narzędzie, potężną konsolę. Proszę bardzo. Paski adidaski. Nie wiem, czy widać, ładnie się mienią tutaj. No, wygląda to troszeczkę lepiej niż na tych obrazkach, renderach czy na filmikach. Przód konsoli. Widać, że mamy tutaj już dwa porty USB-C. Nie mamy USB-A. Przycisk włączania. Oczywiście po lewej, prawej stronie nie mamy tutaj stacji na płyty. Trzeba oczywiście osobno dokupić, co jest niemożliwe do kupienia teraz albo za 1000 zł. Sony obiecało, że na premierę będą te napędy, ale niestety nie. Ewentualnie jak macie slinkę, to sobie możecie przełożyć, bo są kompatybilne te napędy. No i tutaj z tyłu standardowo dwa porty USB, RJ45, HDMI, no i zasilania. Wagowo troszeczkę cięższe od zwykłej slimki, lżejsze na pewno od Fata i też troszeczkę wyższe i grubsze od slimki, ale dalej mniejsze od Fata. Więc co? Konsolę wieczorkiem będziemy testować. Jakieś materiały może wrzucimy z tych testów, a przynajmniej i na pewno podsumowanie. No to dzięki, trzymajcie się i pa pa.